Ludziom się wydaje, że taki ten metr nasypowy na aucie to jest metr oszukany, tak? Że, że człowiek zamówi pięć metrów i potem ułożą sobie te drzewo i, i nie mają, tak? Jest zamiast pięciu jest cztery metry. A metr nasypowy no jest, jest takim metrem, że, że po prostu jest taniej go można wyprodukować, taniej zawieźć do klienta, wtedy ten metr jest dużo tańszy i dużo ludzi się decyduje na taki metr nasypowy na aucie. I może dlatego to tyle kontrowersji ma, tak? Jeszcze ludzie, nie wszyscy ludzie może są świadomi, jak to wygląda ten metr nasypowy. Coraz więcej ludzi już, już jest świadomych, bo dzwoni do mnie i się pytają, czy, czy te drzewo jest ułożone na aucie, czy jest nasypowe. Ja, ja zawsze odpowiadam, że owszem, ja pani mogę przywieźć taki metr ułożony, przestrzenny ułożony, ale ta cena jest wtedy droższa, bo mi dochodzą, dochodzą mi koszty ułożenia tego drewna, tak dużo tych kosztów dochodzi i no jest automatycznie drożej i wtedy ludzie się decydują na ten nasypowy.